Ręce rozłożone.
Łóżkiem.
Zrobiłem to już drugi raz na tym planie. Proszę, nie wycinajmy tego.
Ja nie mam w co uderzyć. <laughs>
W kaktusa nie radzę, to może się źle skończyć. Dzień dobry, z tej strony Dominik Bos, a to jest podcast Max dziesięć minut, w którym dzisiaj bez cukru gościmy Wiktorię Kaczmarczyk. Bardzo miło mi Ciebie widzieć i oficjalnie cześć.
Mi także. Cześć.
Wiktoria opowie nam dzisiaj o tym, jak wygląda życie poza miastem, troszkę o realiach gospodarstw rolnych i też być może dlaczego warto tam pojechać, odwiedzić. Jak długo twoje życie było związane właśnie z pozamiejskim klimatem?
Jak długo? <laughs> Od urodzenia.
Mhm.
E, urodziłam się na wsi, wychowałam się na wsi, mieszkam na wsi i na wieś za każdym razem wracam, jak wyjeżdżam na studia.
To jest bardzo ciekawe, bo często słyszy się o tym, że jak ktoś ma okazję wyjechać do miasta, to ucieka na stałe i zostawia wszystko za sobą. A ty tego nie robisz. Dlaczego?
Po pierwsze, lubię to, co robię, ale też ja rozumiem całkiem osoby, które z tej wsi wyjeżdżają do miasta, bo po pierwsze, no studia, poznają tam pewnie kogoś ważnego, mają dobrą pracę.
Mhm.
Na wsi niestety tej pracy dobrej nie dostaniemy. Ja mam ten, można powiedzieć, przywilej, że urodziłam się w rodzinie rolników i też rolnika w sumie w szkole poznałam <laughs> i tak sobie żyjemy razem, ale całkiem właśnie rozumiem te osoby, które chcą uciec, bo czasami jednak ten rozwój czy właśnie lepsza praca jest dostępna dopiero w mieście.
Mhm. W takim razie chciałbym cię jeszcze zapytać o jedną rzecz, bo coraz więcej osób, przynajmniej ja mam takie wrażenie, szuka właśnie wytchnienia na wsi. I mimo że całe życie mieszkali w mieście, jednak uciekają gdzieś tam ukryć się w świętym spokoju na wsi.
Mhm.
Z czego to wynika?
Jak to mówią, wsi spokojna, wsi wesoła. <laughs> Może dlatego, że jest spokojna, faktycznie jest spokojna. Też ja chciałabym podkreślić tą różnicę między wsią, gdzie mieszkamy na wsi, dojeżdżamy sobie gdzieś do pracy, nawet pracujemy zdalnie, to jest w ogóle super, tak? Bo te osoby nie muszą nawet się gdzieś tam przemieszczać, tylko wychodzą i, i mają tam lasek, trawkę i jest w ogóle fajnie, ale też tą wsią rolniczą, gdzie my jednak, no nie zawsze jest spokój, na przykład w żniwa, czy w ogóle u nas jest wiosna, lato, jesień, to są bardzo takie pracowite okresy, gdzie tego spokoju nie ma i jest tylko cały czas praca i praca i praca, jesteśmy właśnie w tym polu.
Mhm.
No i też niestety osoby, które przychodzą z tego miasta do wsi, mogą odczuć dyskomfort, nie wiem jak to nazwać, mogą być zniesmaczone tym, że rolnicy sobie tak długo pracują, no bo jednak my nie mamy tego spokoju, a ci ludzie chcieliby ten spokój na tej wsi mieć, nie?
Zakładam, że masz bardzo dużo anegdot związanych z życiem na wsi. Mogłabyś się czymś podzielić?
Agresywnymi krowami. <laughs>
I, i o co chodzi z agresywnymi krowami?
No bo to jest tak, krowy po urodzeniu cielaka bardzo chcą go bronić.
Mhm.
No wiadomo, jak każda matka swoje dziecko.
Tak.
No ale musimy im w tym jakby sielankowym życiu i cieszeniu się sobą troszkę przeszkodzić. I na przykład takiego cielaczka musimy zakolczykować. Tylko no niestety nie zawsze krowa się z tym zgadza dokładnie, więc można dostać um, niestety jej głową w jakąś część ciała.
Mama tego nie chce.
Akurat tego udaje nam się unikać, bo wykorzystujemy jakąś tam ładowarkę, gdzieś tam się bronimy, gdzieś tam skaczemy i ja na przykład jestem od tego, żeby tą uwagę od krowy odwracać, <laughs> a chłopaki tam właśnie działają z maluchem.
Mhm.
No ale zdarzyło mi się właśnie, mamy taką halę namiotową, w której trzymamy krowy na zimę, żeby miały jakby swój taki super ciepły kącik. No i mieliśmy tam cielaczka i on był taki dość nowy, można powiedzieć. Doglądam tego cielaka, patrzę do góry i mówię, kurczę, coś chyba nie ten wzrok chciałabym zobaczyć u tej krowy. Myślę, okej, wycofam się pomalutku. I jak już wstałam, to ja słyszałam, coś biegnie za, bardzo szybko, za szybko, <laughs> bo one czasami, wiadomo, bawią się, gonią się, nie? Robią sobie na złość, biją się nawet, bo jest hierarchia w stadach. Ja miałam taki plan przeskoczenia przez ten paśnik, no ale nie wyszło. <laughs> Weszłam w te drzwi po prostu. No i dostałam w pupę <laughs> głową krowią. Na szczęście nie miała rogów, bo gdyby miała rogi, mogłoby być ze mną bardzo źle.
Ja tylko wtrącę, bo powiedziałaś wcześniej, że w momencie, kiedy trzeba tam załatwić jakieś formalności z tymi cielaczkami, to na przykład ty odwracasz uwagę krów.
Mhm. Mhm.
Jak się odwraca uwagę krowy?
No ja to na przykład, no nie zademonstruję tego teraz, ale macham rękami, wydaję dziwne dźwięki, u, a, <laughs> coś takiego.
I krowa się odwraca i totalnie nie wie, co się dzieje dookoła, tylko zastanawia się, o co jej chodzi teraz.
Tak, no bo one tak, tu ten cielak, tu tak, znaczy one pewnie zdają sobie sprawę tego i one wiedzą już, o co chodzi. Te starsze są przeważnie wyrozumiałe, no bo wiedzą, że ci ludzie jednak tego cielaczka jej zaraz oddadzą, ten cielak będzie cały zdrowy, z ogonem, z kopytkami, z uszkami, z wszystkim, ale właśnie te świeże mamusie, no nie bardzo i właśnie takie świeżaki mnie pogoniły.
Nie zrobią krzywdy. Słuchaj, no ale znamy już ciekawostki dotyczące krów i wiemy, że są one znacznie bardziej terytorialne niż mogłoby się wydawać.
Oj, to tak, to tak.
Natomiast podejrzewam, że jest jeszcze bardzo wiele innych rzeczy, których nie wiemy i które nie są oczywiste dla osób, które nie pracują, nie żyją na wsi.
Myślę, że całe rolnictwo jest takie, nie jest oczywiste.
Tak? Lu- ludzie nie mają kompletnie pojęcia o tym, prawda?
Tak mi się wydaje. Ostatnio gościłam znajomych z właśnie, no są z miasta, poznałam ich na studiach. Wydaje mi się, że się nie obrażą, bo wiele osób właśnie błędnie myśli, że jeśli krowa ma rogi, jest bykiem. A to wcale tak nie jest, bo Istnieje dekoronizacja, gdzie właśnie my mamy, stosujemy takie maści, że, że te rogi nie wyrastają, a to dlatego, żeby było bezpiecznie. No ale wracając, no to właśnie jest taki, takie przekonanie, że to byki mają rogi, a krowy nie. I, i ludzie czasami przychodzą, o patrz jaki fajny byk! No i to jest krowa z rogami.
A czy tak swoją drogą, ludziom wydaje się, że praca na wsi jest prostsza niż jest w rzeczywistości?
<laughs> Zależy też. Ja działam na mediach społecznościowych, spotykam się i z tym, i z tym.
Mhm.
I z szacunkiem, i z takim, eh, wy nic nie robicie, cały czas tylko leżycie, ech, samo wam rośnie.
No co ty? No niemożliwe, że ktoś tak myśli.
No przecież. No oczywiście.
I to jest powszechne?
Nie powiem, że pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale tak, ludzie tak myślą, że nie wiadomo ile mamy pieniędzy, ile mamy czasu, że nie wiem, krowy to same się doją, a byki same się karmią.
A to mi się kojarzy z jakimś takim starym myśleniem, że posiadacz ziemski to musi być zamożny.
Co zrobić?
No to tak nie pasuje do dzisiejszych realiów.
No. Musiałabym mieć, kurczę, parobków, żeby jednak leżeć <laughs> cały rok.
<laughs> Tak, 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 tak.
Tym bardziej już żniwa.
Tytuł szlachecki i idźcie, róbcie.
Tak, tak.
Ja dzisiaj odpoczywam.
Królowa Wiktoria <laughs> na sianie.
Natomiast ja mam dla ciebie szybką anegdotę, bo jak miałem siedem lat, to miałem takiego małego pieska, nazywał się Fafik.
No.
No super było generalnie, ale rodzice pewnego dnia mi powiedzieli, że pojechał na wieś i zastanawiam się jakby co, co może u niego się dziać, czy...
<laughs> Tam dużo fafików biega, więc może któryś jest twój.
Mamy twoją reakcję śmiechu, jest ten.
Możesz, mo- możesz przyjechać, może akurat gdzieś tam twój będzie <laughs> biegał. Mamy takiego, który czasami między krowami chodzi i bardzo lubi jeść ich um, skutek uboczny.
Czy on dalej żyje? Okej, myślałem, że mnie oszukali. <laughs>
<laughs> Nie no, pewnie żyje. Musisz przyjechać i zobaczyć
To ja chciałem cię zapytać jeszcze o jedną rzecz, bo też masz bardzo duże social media. Czym się zajmujesz w social mediach? Co pokazujesz?
życie <laughs> swoje.
I przyciąga to naprawdę dużo odbiorców, prawda?
Tak, no tak jakoś rok temu był taki boom, gdzie faktycznie zaczęłam jakoś tak więcej tego dodawać i dużo właśnie ludzi do mnie przyszło i mówi, ale fajnie, że to pokazujesz, ja myślałam, że to wygląda tak, a to wcale tak nie jest i cieszę się, że docieram do ludzi właśnie z miasta, którzy mogą zobaczyć, że to wcale nie wygląda tak, jak oni myśleli, czyli na przykład rolnik to ma kalosze, słomę w tych kaloszach, faktycznie mamy słomę w kaloszach, jak ścielimy, ale ogólnie możemy się też jej pozbyć i wcale nie wyglądać jak taki typowy rolnik na tych wszystkich obrazkach z widłami jeszcze najlepiej, ze złą miną.
Tak, nikt tej słomy nie przykleił.
Tak, nikt tej słomy nie, nie przykleił i, i w ogóle to tak nie wygląda i cieszę się, że dzięki właśnie tym mediom społecznościowym mogę ludziom jakby to pokazać, nie? Wyszło to tak w sumie niechcący, bo po prostu lubiłam fotografię, lubiłam nagrywać filmy, gdzieś tam w internecie to zaczęłam udostępniać, niechcący można powiedzieć i cieszę się z tego. Teraz to już w ogóle naprawdę się cieszę. Właśnie między innymi jak ludzie mi piszą, że dziękujemy ci, że to nam pokazałaś, fajnie, że, że, że to pokazujesz i człowiek to tak sobie...
No i ogromne gratulacje, tak, bo to jest bardzo miłe uczucie, ale zasłużyłaś na to swoją ciężką pracą, wbrew temu, co powiedziałaś, że niektórzy potrafią myśleć.
<laughs>
Ja chciałbym ciebie jeszcze zapytać o to, żebyś na koniec naszym widzom, słuchaczom Powiedziała w krótkim zdaniu, dlaczego warto rzucić wszystko i wyjechać na wieś.
Kurczę, tego jest za dużo, żeby to powiedzieć w jednym zdaniu.
Nawet na tydzień. Mogą sobie zrobić tydzień wakacyjny, co ich przekona najbardziej.
Na tydzień? Tak, ja, wiesz co, ja marzyłam o agroturystyce, więc jak mi się za kilka lat jakby uda, to ja bardzo zapraszam. Mogę wam nawet udostępnić krowy, żeby was pogoniły.
Jeżeli chcecie, żeby pogoniła was jakaś krowa, to wiecie już, gdzie szukać. Zapraszamy na przyszłą agroturystykę, a także do oglądania kolejnych odcinków podcastu Max dziesięć minut, dlatego że Wiktoria właśnie w ciągu dziesięciu minut opowiedziała nam o tym, jak wyglądają realia wsi. Dziękujemy pięknie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.